Witam serdecznie, jestem Shadow osiem zero sześć i kontynuujemy naszą serię The Unliving. Zobaczymy co i jak, może tym razem trochę lepiej pójdzie. A szczerze, tej gry trzeba się nauczyć, widać, że nie jest aż taka prosta. Ach, to ty! Jaka jest bieżąca sytuacja? Kocioł Zola, Zolara zebrał ogromne siły przeciw nam. Przekupili nawet wilkołaki, które były tutaj odizolowane. Wyrwa z rzeczywistości wytworzona wokół Cytadeli odepchnęła ich, ale ich posiłki wydają się nieskończone. Ponadto, panie, tylko ty możesz przejść przez wir. My giniemy, rozpadamy się. A jakieś dobre wieści? Pracuję nad tym. A tu? Natrafiłeś może na brakujące fragmenty rytuału, mistrzu? Nie, wrogowie w pobliżu komplikują poszukiwania. Wykonałem pewne wróżby, żeby zlokalizować fragmenty, ale rozdarcie na zewnątrz morza mnie ograniczyło. Mogę powiedzieć tylko jedno. Nie są w pobliżu. Może chociaż jakiś kierunek? Wschód. Próbuj czynić wróżby z filakterium. Było w stanie się ze mną skontaktować na zewnątrz. Może uda ci się przerobić je na odpowiedni przewodnik. O, to ciekawe. Prima. Umożliwia odblokowanie nowych ulepszeń nekromanty w Cytadeli. Gdzie mogę użyć Primy? No tu. Tron. Energia w przypadku upiornych broni. Ataki podstawowe regenerują się za każdym razem, gdy poświęcisz nieumarłego. Jeśli brak ci siły życiowej do złożenia ofiary wrzucenia zaklęcia nieumarły, najmniejszą ilością P Z będzie automatycznie wyssany, aby pokryć niedobór. To będzie super. A, bo to są stałe ulepszenia. No i tak wszystko pójdę. Otrzymane leczenie uzupełnia również siłę życiową. Jak najbardziej. Wiecie co? Pójdziemy na razie w heal, bo znowu coś poszło. Jak będziemy się leczyć, będzie nam trochę, będzie nam trochę prościej. Ale fajne to jest, jakie tu jest. Naprawdę, ta gra mi przypomina Devil May Cry, nie, tego, Hadesa, bo w Hadesie też było lustro i tam się ulepszało stałe ulepszenia. Też w Hadesie było roguelike i non-stop. Musiałeś powtarzać ciągle te same czynności, ciągle tę samą ścieżkę miałeś. A tu chyba będzie kampania. Co on powie? Opowiedz mi więcej o mojej połamanej duszy. Twojej? Te gierki stają się irytujące. O duszy. Nekromanty naszej duszy.
Rytuał składa się z czterech skarbców zaklęć tronów esencji. Każdy z nich zawiera odpowiednią część duszy. Najważniejsza część echo przetrwała, dlatego zachowałem czucie i filakterium pozostało funkcjonalne. Eksplozja podzieliła rytuał, ale pomiędzy skarbcami zachowała się wystarczająca spójność, żebyśmy hmm, byli. Rzeczywiście niewiele brakowało, dowód na to, że to był dobry projekt. Faktycznie, nekromanta wykonał kawał dobrej roboty. Hmm. Umożliwia zakup ulepszeń dla nekromanty i hordy w Cytadeli. Generowane w trakcie pracy. Dobra. Gdzie mogę to wydać? Dlatego nie rozumiem. Tutaj coś jest? Schemat czaru wymaga esencji jako surowca. Istnieją trzy poziomy mocy każdego czaru. Nekromanta może spamiętać tylko jeden z każdego poziomu. E? Schemat runy ofiarny wymaga esencji jako surowca runy wzmacniające poświęcenie umarłego i są powiązane z pewnym typem nieumarłych. Umożliwia odblokowanie nowych ulepszeń nekromanty Cytadeli. Prima. Takie muzeum, czy co to jest? Albo co? Markhe. To będzie żarny? No jest żar. No wiecie co? Żar. Popiół. Popiół do czego służył? Ale nie mam tu popiołu. No. Skoro nie usterek, bo gra jest przecież we wczesnym dostępie. Um, R? Hmm. Nie mogę tego wyłączyć? Hmm. Chciałbym wiedzieć ulepszenie nekromanty i hordy. No. Upiorna broń. Nie wiem, czym jest upiorna broń. Wszyscy nieumarli. Są cztery rodzaje nieumarłych: wojownicy, jednostki testowe, giganci oraz bezbożni. Typ jest zależny od zwłok, który został wskrzeszony. Okej. To może nie czary, tylko...
Idziemy w to. Wszystkie czary na razie. Jeszcze nie mam pomysłu na build tutaj, nie rozumiem. Jeszcze te Arche by dało się wydać. Byłoby fajnie. Wydaje mi się, że Arche wydaje się w rozdziałach. No zero na dziesięć. Arche miałem rację. Zadaje obrażenia żyjącym na danym obszarze, zabici wybuchną odłamkami, zadając obrażenia dodatkowe. Dobra. Idziemy. Co to jeszcze pisało? No dobra. I co, no zgaduję, że będzie ten sam level, bo mi nie poszło. A, bo będzie losowo generowana, zaraz się okaże. Niech ładuje. Wyspa pogrzebowa. Znaczy daru. Przekształca echa w pociski, które szukają celu. Pójdziemy w to, bo to było mocne. F-ka, tak? Ja już ich mam tego. Dlaczego ich ciało nie eksploduje? Dobra, weźmy sobie ziomeczków. I tym razem jakoś to rozegrajmy lepiej. Fokus łucznik. No, teraz trochę to lepiej idzie. Bierzemy.
No i tu mamy nową moc. Kształtujesz statyczną, kruchą chimerę plującą pociskami. Tu stary cmentarz, taki poziom drugi, tak? Hmm. Ciska kośćmi wokół, zadając obrażenia wszelkimi twoimi. Pójdziemy w to. Nie wiem, użyjmy tej chimery. Taka wieżyczka będzie, okej. Nie mam mapy żadnej właśnie jeszcze. Ja też czuję, że będzie jakaś. Dobrze, y, łucznika, łucznika, y, maga. Tym razem robimy armię. Wcale nie jest takie proste. Trzeba dobrze fokusować. Moc nekromancji zwiększona. Trochę tego też nie rozumiem, jak to działa. I mam nową flakterię. Flakteria czas nietykalności dwadzieścia procent. Upiorna broń obrażenia. Pójdziemy we flakterię, ona jest ważna. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobrze jest. No i się przebijam powoli. Ale trzeba uważać. Patrzcie, jak to było. Iskra życia wypełnia pustą przestrzeń na pasku życia, czyli pyk. Wskrzesza zabitych, ignorując ograniczenie zabicia całej grupy. Okej. Może być moje życia. Nie wiem, gdzie iść. A tutaj byłem? Byłem.
No i war. Dobra, zabici. Też, czyli mogę też kliknąć na danego wroga, na danego sojusznika, na swojego przyzwańca i wtedy się aktywuje. Co to jest? Arkhe. Lubię Arkhe. O, atakują mnie. To bierzemy sobie to wszystko. Teraz można dojdziemy do bossa. Hmm. Nic nie ma. No, kasę można zbierać, czyli warto tu plądrować. Byliśmy. Teraz idziemy tutaj. Dobra. Ale te moce są mocne. Czekam. Wskrzeszamy żołnierzyków. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra. No już trochę lepiej mi idzie. Runy ofiarne. Obrażenia dwadzieścia pięć procent, obrażenia, nie, broń. Nekromanta, szybkość. Nie wiem, runy ofiarne? Weźmy to sobie. Nie mogę. A, no, ani.
<laughs> Fajna armia, bardzo mi się to podoba. To trzeba ją dbać. Siła życiowa minus piętnaście. Minus trzynaście procent. Yy... Nie rozumiem, na czym polegają te statystyki, naprawdę. Nie są dokładnie rozpisane. Nie rozumiem. Albo jestem za głupi. Coś jest? P T H osiem dziewięć pięć dziewięć B R I dwa jeden jeden zero pięć dwa. Tu spoczywa ciało Lara Emora Zielonobrodego, prawowitego władcy Quillenburgu i Zalbergu, założyciela Szalbardion. Nie umiem tego czytać. Będziecie mieli bekę. Um, jak to dobrze rozegrać? Uuu. Dobrze jest. Aha, nie wychodzę z tej piwnicy, okej. No spokojnie. Przywrócimy sobie ziemeczków. No i bierzemy tutaj kolejną rzecz. Materiał używana do tworzenia zaklęć i run ofiarnych. No czyli wybuch zwłok. Brutalnie rozrywa zwłoki, zadając ogromne obrażenia. Wybuch zwłok wydaje fajnie się, ale odłamki mnie bardziej kuszą. Czyli to jest moc dla moich tutaj ziomeczków. Teraz rozumiem. Warto ich wzmocnić. O, jakiś wilkołak, to miał być. O kurwa, rzucił mnie. Dobra, nie żyję. Łatwo. Ogarnięty temat. Ich jest więcej. Mówię. No, bezbożni. Wyje doprowadzając do szaleństwa żyjących na dużym obszarze. Żyjący będą atakować siebie nawzajem. Wilkołaczka chyba zdobyłem. Szkoda, że straciłem fakterium. Nie chciałem tego. No i gdzie ja to mam? Góry pewnie.
Chyba czarami zużywam. To się dobrze? O. Bo to się ciężkie. Chyba to za ziomeczków wszystkich. Aha. Aha, nie wiem, nie wiem. Nieumarli, jednostki dystansowe plus dwadzieścia procent punktów życia. Jak najbardziej. Robić ich. Hmm. O, dobrze. To jest. A to ciekawe. Lepiej to zbić. Cienko jest. Help me?
Dobra, zabijmy tego łucznika. Zginąłem. <laughs> Nie mogę nawet dotrzeć tutaj do bossa, jeżeli jakiś jest. Słowo mocy zatrzymania, blokowanie. Odblokowano nowe nasycenie dla wszystkich upiornych broni. Upiorne bronie. Czym są upiorne bronie? No cóż. A, akurat dwadzieścia minut minęło, to już można zakończyć odcinek. Tylko pogadamy jeszcze sobie. O co chodzi z tą duszącą chmurą pyłu? Kuźnia się zawaliła. Przepadła cała moja praca. Został tylko szkarłatny, szkaradny pocisk, tak jakby nasycenia też przepadły wszystkie. Ach tak? Technicznie rzecz biorąc, panie, to popiół pozostałości z nieumarłych, złożonych w ofierze, nie jakiś tam pył. Panie, mam wieści. Wspólnymi wysiłkami zlokalizowaliśmy odłamki twojej duszy. Jesteśmy niemal pewni, że największy znajduje się w głębi bagien Karlweidheim. Więc nie tylko musisz przejść przez fortecę na wyspie, musisz przedostać się przez morze i rozległą dzicz. To wykonalne. Panie, dowiedziałem się o twoim stanie. Panie, jedynym punktem wyjścia z wyspy jest port kontrolowany przez kościół. Jest stary, ale wytrzymały. Oparł się wielu oblężeniom. Moje wspomnienia, moje wspomnienia mogą być nieco zamglone, ale pamiętam, że mam kilka asów w rękawie. Jedno z takich pomocnych zaklęć wymaga dosłownie jeziora krwi do wyczarowania. Nigdy wcześniej nie miałem ochotników z tym zakresem. No to co? Dobra. Mm. Wejdźmy tutaj. Nie umarli wojownicy sto procent. Chyba pójdę pod moją armię póki co. Tutaj. Odporność na obrażenia. Nie umarli obrażenia. Giganci sto procent. No też dobra sprawa. Piorna broń, pojemność energii. Nie umarli obrażenia bezbożnym. No jak tu poulepszamy, to przejdziemy przez tą wyspę tak, taką. Tu trzeba iść raczej w swoich ziomków. Chociaż kto wie, jakie fajne czary z czasem będą.
Ciekawe tatuaże. Ten kryształ przechodzi przez twoje serce. Jak mniemam. Gdybym tylko je miała. Do tego to bardzo interesujące słyszeć, pomijając wszystko inne, że właśnie ty nazywasz splot runiczny tatuażem. Oczytana, wygadana, jest też w stanie rzucić co najmniej zaklęcie destrokardiologiczne. Kim jesteś? Twoim pierwszym uczniem. Chronologicznie czy hierarchicznie? Tak. <laughs> Ja też bym tak odpowiedział. Tutaj trzeba wejść jeszcze. Nie. Tu nic nie zrobimy. To wydaje się fajne. To, to wszystko trzeba iść. Arkhe. Jak to się wydawało. Arkhe. Teraz zobaczymy, jak to się wydawało. Mnie to, to gdzieś niżej musi być. Co jest tutaj niżej? Nie wiem. Um. Tutaj. O, <clears throat> Zagłada szkodników zadaje obrażenia żyjące na danym obszarze i zabici wybuchną. Ja nie wiem, czy to jest najlepsze, czy to jest to, co ja wezmę. Hmm. To jest iskra systemu życia, iskra życia strażnika. Plus jeden ponowny losowy podczas tworzenia czasa czarów i run. Tworzy upiornych wojowników strach. Daje potężny cios w walce wręcz. Jak powiedziałem to wszystko. Przekształca zwłoki wirujące kosy z żeber, które zadają ciągłe obrażenia na danym obszarze. Ale kozak. Ogłusza wszystkich wrogów w danym obszarze. Składa dwóch nieumarłych ofierze bez wydawania siły życiowej. Ofiara nie produkuje popiołu.
Dobra. A tu? Ciska kostnymi pociskami z najdalszego wroga. O, i tutaj jest yy, odzyskane wpisy siedem na dziesięć. I potem lecę tu, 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 tu. I rozdział trzeci. Nie, <laughs> wiem. Tak, to nie tak. Bo to jest rozdział pierwszy. Hmm. No ale to ma taką pajęczynkę z tego co widzę. To idzie ciągle w jednym kierunku. Teraz kminie. Niżej, niżej. Do góry, potem leci tutaj. I lecimy dalej, dalej, dalej. I to jest koniec. Ponoć. Nie rozumiem tego do końca, no ale już kminie jak ta pajęczynka by wyszła, czyli tu będę ulepszał. To dużo chyba będzie. No, no dobrze. To na tym zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. To widzimy się w kolejnym odcinku. Hejeczka!